Cześć, siemanko, ze strony Polski Rolnik, witam Was dziś w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj odpakujemy sobie dwie paczuszki, a w tych paczuszkach znajduje się uchwyt na głowę do kamery i etui wodoodporne do kamery. No to co, zaczynamy unboxing. Otwieramy te paczuszki. Tutaj nożyczkami sobie pozwolę przytrzymać. O. Trochę jedną ręką tak się ciężko otwiera, ale tu mamy umowę, to na bok. Jest nasz. Tak to wygląda. To się nazywa opaska na głowę do kamery. A w drugim drugiej paczce jest etui zakupione na Allegro. Firmy nie pamiętam, w jakim sklepie to było. To było dawno zamawiane, ale teraz przychodzi. Dobra. Otwieramy tutaj. Tą trochę kamerą, bo ciężko się jedną ręką otwiera paczuszkę. To już jest nasz. O. Właśnie to przyszło. Jeszcze folijka jest. I teraz, żeby nagrywać dla Was fajne vlogi na głowie, się coś robi, specjalnie do kamery. Myślę, że będzie służyło. Szybki unboxing, szybki odcinek.
Na zakończenie tego filmu tak to się prezentuje. Opaska na głowę i, kamer- i etui na kamerę, ale włożyłem tam kamerę sprawdzić, czy pasuje. Pasuje elegancko. Na, na różne warunki pogodowe, tak żeby kamery nie popsuć, to to będzie się zdawało na sto procent. Tu jeszcze mogę filtr założyć, bo mam taki różowy. A żeby nagrywać z kamerą i fajne vlogi, to oczywiście to jest potrzebne, ponieważ tu z boku jest wpięcie pod mikrofon i żeby mikrofon działał, to musi być to założone, bo tutaj nie ma żadnego wejścia na mikrofon obok. To jest po prostu etui wodoodporne.
I cena wyszła za to niedużo. Mam nadzieję, że będzie to wszystko ładnie służyło. Na zakończenie tego filmu zostaw łapkę w górę, jeśli Ci się podobało, albo w dół też możesz dodać, jeżeli Ci się nie podobało. Oczywiście przycisk subskrybuj, dzwoneczek, żebyś był na bieżąco. No i do zobaczenia do następnego odcinka. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.